To już pewna informacja. Prezydent Paweł Maj trafi do aresztu. Sam włodarz naszego miasta potwierdził tę informację w rozmowie z nami i w mediach społecznościowych. Jak poinformował Paweł Maj, w poniedziałek siódmego kwietnia stawi się przed bramą zakładu karnego w Opolu Lubelskim, gdzie ma odbyć zasądzoną karę pięciu dni aresztu.
To już jest pewne, siódmego kwietnia stawiam się przed bramą zakładu karnego w Opolu Lubelskim i zostanę wprowadzony tam przez komornika. No każdy chyba w takim przypadku ma lęk. Nie znam środowiska więziennego, nie wiem jak tam się obracać, ale taka, taki był wymóg tego tematu, tej chwili. No nie mogłem pozwolić na to, żeby miasto zapłaciło pięć tysięcy złotych za to, że dzieci mogą po zajęciach ćwiczyć na boisku, wypoczywać na boisku. Proszę pamiętać, że jest to boisko jedyne na tym osiedlu, jest to peryferyjne osiedle, jest wiele kilometrów do innego boiska i w tej chwili już, proszę Państwa, dzieci po zajęciach szkolnych nie mają gdzie ćwiczyć. Byłem temu przeciwny, wpuściłem dzieci, ich młodość mija, jak wiemy, te sprawy no to są latami bezduszne, kalekie prawo, które niszczy wielu z nas, w tym razem uderzyło w nasze dzieci i złem w czystej postaci byłoby płacić taką karę przez Urząd Miasta. Dlatego wybrałem areszt, idę z podniesioną głową i mam nadzieję, że będzie to pewien symbol, który pozwoli władzom, decydentom, posłom zająć się zmianami w prawie, bo proszę Państwa, jest w Polsce dwa tysiące siedemset orlików, gdzie w tej chwili każdy może podać, że jest za głośno. Nie możemy tych orlików budować przecież wiele kilometrów poza miastem, w lasach, na ugorach, nieużytkach. Nie możemy też wyznaczać jakichś koło boisk szkolnych pasów, gdzie nie może być zabudowy, dlatego że ktoś może podać. Tym bardziej w tym przypadku jest to szokujące, bo jest to no, małżeństwo pedagogów. Przygotowuję się teraz, mam tydzień na sprawy tutaj miejskie, biorę urlop na ten czas, za chwilę no, wypisuję wniosek urlopowy, idę jakby siedzieć za swoje pieniądze prywatne, nikt, żaden z podatników za to nie zapłaci. No, płacę komornika, który mnie wprowadzi, jego czynności komornicze oraz pobyt w więzieniu. Chciałbym tam pracować, ale znając absurdy prawa, które nas otacza, no prawdopodobnie samo szkolenie trwa z dwa trzy tygodnie, żeby podjąć pracę. Także no, biorę książki, myślę też, że no nie wejdę w jakieś interakcje mocne z osadzonymi, albo będą to jakieś rzeczy, które tylko pozwolą mi budować moją, moje postrzeganie świata. I no to jest ten, jest ten troszeczkę lęk, tak? Każdy z nas się styka z jakąś rzeczywistością. Rzeczywistość ta jest inna, rzeczywistość ta może być też dla mnie szokująca. Ja nigdy nie byłem w więzieniu i no jestem pierwszy raz. No jestem jednak Dobrze patrzę w przyszłość, że jest to za nasze dzieci, za to, żeby wróciła normalność, żeby to prawo mogło się zmienić, żeby ludzie zobaczyli ten symbol, żeby dzieciom młodość, dzieciństwo nie przy, przemijało na tym, że siedzą tylko przy komputerach, przy tabletach, telefonach, ale by mogły spojrzeć i zobaczyć ten namacalny przykład. To nie są, proszę Państwa, słowa, to są czyny i dzieci mogą zobaczyć, że za nich idzie prezydent siedzieć.
Przypomnijmy, że chodzi o nałożoną na miasto Puławy grzywnę w kwocie pięciu tysięcy złotych związaną ze sprawą udostępnienia do używania mieszkańców Orlika przy Szkole Podstawowej numer cztery we Włostowicach. To efekt trwającej od dwa tysiące osiemnastego roku batalii pomiędzy miastem Puławy a Parą, której działka sąsiaduje z boiskiem. Ci mieszkańcy skarżą się na hałasy dobiegające z boiska. Postawione przez miasto ekrany akustyczne także nie przypadły im do gustu. Puławski magistrat uznał jednak, że postawienie ekranów załatwia sprawę i udostępnił boisko do otwartego użytkowania poza godzinami pracy szkoły. Sąd Okręgowy w Lublinie uznał, że miasto nie miało prawa tego robić bez sądowego rozstrzygnięcia w tej sprawie. Prezydent Maj konsekwentnie trzyma się stanowiska, że zasądzonej przez sąd w Lublinie grzywny nałożonej na miasto płacić nie zamierza. Kara finansowa rzeczywiście nie została zapłacona, dlatego zamieniono ją na pięć dni aresztu.